Właściwie można by powiedzieć, że dzisiaj jest taki dzień powitań, bo ta kosiarka to jest jeden z elementów, który wita markę neo tools w systemie bateryjnym znanym z firmy Grafit. Baterie, które napędzają elektronarzędzia firmy Grafit, można wykorzystywać w neo tools. Mamy dwie marki na jednej baterii. I teraz zobaczcie. Ta kosiarka ma kilka fantastycznych funkcji. Po pierwsze, jest łatwo składalno-rozkładalna. Krótki ruch, zaprężone. Teraz od razu mogę sobie też zapiąć rączkę, tu zablokować i z tej strony. W dwóch pozycjach. Albo w takiej pozycji, albo troszeczkę niżej, w zależności od tego, kto jakiego jest wzrostu. Chcemy mieć wyżej bądź niżej, możemy sobie spokojnie to ustawić. Ważna rzecz. W tym miejscu znajduje się boks, w który wpinamy dwie baterie Energy Plus z Grafita znanego, powtarzam raz jeszcze, i tę kosiarką możemy sobie już spokojnie kosić. Ma oczywiście kluczyk bezpieczeństwa, że jak zostawimy gdzieś kosiarkę na dworze, to zabieramy ze sobą tylko kluczyk, żeby dzieci sobie krzywdy nie zrobiły, nie odpaliły niekontrolowanie tej kosiarki. A tak normalnie to wpinamy kluczyk, klawisz, dźwignia i jedziemy kosić. Jeśli chodzi o koszenie, to też ta kosiarka ma kilka fajnych funkcji. Po pierwsze, regulacja wysokości. Zobaczcie, jak bardzo wysoko można ją postawić i wysoką trawę zostawić. Po drugie, ma oczywiście zbiornik na skoszoną trawę, pięćdziesiąt litrów pojemności, sygnalizacją klapkową zapełnienia. Jak będzie już pełny trawy, klapka się przymyka, bo wiatr nie jest w stanie jej unosić. Wtedy wiemy, że możemy koszyk wypiąć i wynieść trawę. Ale jak przyjdzie nam kiedyś taka koncepcja, że chcemy tą trawę tylko ściąć i zmielić, wtedy montujemy sobie ten element tutaj z tyłu, zamykamy i teraz kosiarka kosi oczywiście trawę, ale dodatkowo ją rozdrabnia. To nie koniec, bo możemy też zrobić sobie tak zwany wyrzut boczny, czyli blokujemy sobie z tyłu tamtym urządzeniem, tak jak to zrobiłem, a tutaj przykładamy taką klapkę i teraz kosiarka kosi i wyrzuca nierozdrobnioną za bardzo trawę do boku. I w ten oto sposób witamy neo tools w systemie bateryjnym akumulatorów Energy Plus.